Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jak już widzicie po miniaturce, dzisiaj przychodzę do was w końcu z waszymi ulubionymi zdrapkami i dzisiaj mamy rywalizację niemieckie zdrapki kontra polskie zdrapki. Mamy e, zdrapki o nominałach dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia dwa euro, więc taki dzisiaj mały challenge. E, dajcie znać, czy lubicie zdrapeczki, jakie byście chcieli zobaczyć w kolejnym filmie. I też się zastanawiam, czy nie wrócić do pozdrowień, więc jeśli ktoś dzisiaj by chciał być pozdrowiony, znaczy nie dzisiaj, tylko w kolejnym filmie, no to zgłaszajcie się w komentarzu. No i śmiało piszcie, które zdrapki wolicie, bo ja mam jeszcze trochę niemieckich, całą kupę polskich, co wam pokazywałam, a w zasadzie zobaczycie to pewnie jutro we vlogu, bo przywiozłam z Polski taki pliczek, więc tak, wszystko to zależy od was. E, może nie będę pokazywać po kolei zdrapek jak zwykle, tylko tak wam tutaj pokażę, jak one się mniej więcej przedstawiają i tak zaraz wszystko e, zobaczycie, więc nie przedłużajmy. Ja zapraszam was do mojego stołu, wspólnie się przekonamy, kto dzisiaj wygra rywalizację Polska czy Niemcy, a wy w tym momencie piszcie, jak obstawiacie, a ja zapraszam właśnie ciebie do mojego stołu, aby się tutaj przekonać, więc zapraszam. Z tego, co tutaj widzę, mam też jeszcze trochę zdrapek zimowych. E, jakiś czas temu siostra mi też wymieniała, bo zostawiłam je po świętach Bożego Narodzenia. Znaczy, <coughs> przepraszam, te, które miałam wygrane, zostawiałam siostrze, bo mm, święta nie było jak wymienić, więc e, nie wiem, jeśli ktoś na przykład wie, czy na przykład o ta albo ta są jeszcze aktualne, no to śmiało piszcie mi w komentarzu. Ja tą na pewno mam jeszcze jedno, z tego co tak mi się rzuciło w oczy, więc od niej właśnie zaczynamy. Tutaj mamy wygrywające liczby, a są nimi trzydzieści dwa i dwanaście. W ogóle myślałam, że dzisiaj zrobię taki odcinek, aby pozbyć się wszystkich zimowych zdrapek, bo oczywiście nikt z nas nie chce już zimy, wszyscy czekają na wiosnę, więc przydałoby się pozbyć tych tutaj zimowych, no ale to może w kolejnym filmie. No i widzicie, trzydzieści dwa i dwanaście jak na razie nie widać, no i chyba tutaj nic nie będzie, o trzydzieści jeden, więc blisko było, ale niestety się nie trafiło. Literki kontrolne, widzę E, a tutaj jeszcze jest S i L, więc niestety kocham zimę, wędruje do śmieci. No to zobaczymy, jak będzie z gorącą siódemką. No i właśnie tutaj jej szukamy. zero. No gorzej będzie, jak taka właśnie dzisiaj będzie wygrana. cztery, dziewięć, jeden. Przypominam, dwadzieścia dwa euro wkładu. Mm.
No i tutaj niestety siódemka nam się po-, nie pojawiła, więc również zdrapka leci do śmieci, tak jak jej polska poprzedniczka. Czekajcie, czy ja mam gdzieś tu jeszcze jakąś małą? Tu są same te duże? Nie. No dobra, no to zaczynamy od tego dwieście tysięcy od Mikołaja. A, zasady te same, mamy wygrywające liczby, a są nimi sześć, szesnaście, dwadzieścia siedem oraz trzydzieści jeden. Widzicie? Widzicie tutaj wszystko. Ok, lecimy. jedenaście, dwieście tysięcy. No niestety do mnie nie trafiło. dziesięć tysięcy też nie. dziewiętnastka moja szczęśliwa liczba, tym razem pechowa. Tutaj oczko za wysoko, kolejna główna wygrana się tutaj kryła. No i trzynastka dzisiaj pechowa. dwadzieścia cztery nie mamy, trzydzieści trzy nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, osiem nie ma i trzydzieści pięć niestety nie ma. Fajnie, że tutaj w tych polskich zdrapkach są literki kontrolne, zawsze sobie można sprawdzić. Niestety w niemieckich zdrapkach ich nie ma. No i jak widzicie, są one inne, więc kolejna polska zdrapka leci pod stół. O, tu jeszcze jedną mam polską. No dobra, no to lecimy z nią również. I zasady też te same. Wygrywające liczby dwa, dziewięć, trzy oraz dwadzieścia jeden. Trzymajcie kciuki, żebyśmy dzisiaj tutaj nie skończyli z jakimś zerem. osiem, no ale jak widzicie, trochę tutaj to nieciekawie wygląda, bo te liczby krążą tutaj wokół tych moich wygrywających, ale niestety żadne się nie trafiają. cztery, znowu oczko, zobaczcie, za wysoko i ostatnia dwadzieścia, tutaj oczko za nisko. A, czekajcie, jeszcze tutaj mamy coś. trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, my takich wysokich w ogóle nie mamy, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, no i dwadzieścia dziewięć. Chciałam zdrapkę wyrzucać, tutaj się okazało, że jest jeszcze jeden rządek, no ale niestety nic się by nie stało, gdybym ją wywaliła, bo niestety tutaj również wygranej nie ma i nie widzę w ogóle literek kontrolnych, one powinny być gdzieś tutaj pewnie u góry. E S C. No i dobra, zielona kasa również wędruje do śmieci. Kubka w śmietniku się powiększa, a mi zostały tylko trzy ostatnie zdrapki. Teraz może weźmy sobie niemiecką dla odmiany. I tutaj muszę Was trochę oddalić, bo ona jest znacznie większa. No i wiadomo, że tutaj szukamy siódemki. No i może chociaż coś w tych droższych nam się trafi, a jak nie, no to będzie smutno. Oczywiście tym się nie przejmujcie, bo kolejne odcinki na pewno będą, bo zapas zdrapek jeszcze mam.
No ale nie ukrywam, że bardzo bym się cieszyła, gdyby jakaś tutaj wygrana mi się przytrafiła. Ale jak widzicie, trochę nieciekawie tutaj jak na razie wygląda. No i chyba niestety tutaj również będzie pusto. Dyszka nam tutaj zakończyła tą zdrapkę. No i co? Siódemki niestety nie ma. No i co? Dwie ostatnie zdrapki nam zostały i one tutaj mogą rozstrzygnąć, kto wygra ten challenge. No albo będzie remis i nie będzie nic. No to co? Polski diamentowy los. Ją będę tutaj drapać po raz pierwszy. To chyba jakaś nowość, bo jeszcze jej nie drapałam. I wygrywające liczby to trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, czterdzieści, trzydzieści siedem, o same takie duże, i dwadzieścia trzy. No dobrze, lecimy. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj chociaż dyszka, to jest minimalna wygrana, nam się trafiła. No ale już widzimy, że znowu ta sama sytuacja, oczko za wysoko. Jest trzydzieści trzy, jest dyszka, więc chociaż jedna zdrapka nam się zwróciła. dwadzieścia dwa złote wkładu, więc dziesięć złotych, no to prawie połowa, nie najgorzej. Jeśli chodzi o polskie zdrapki, trzydzieści pięć, no ale to dopiero początek, tutaj jeszcze coś może nam się przytrafić. Trzynastkę to w poprzedniej zdrapce szukaliśmy. dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, szkoda, że nie trzydzieści siedem, dwójeczka i dwadzieścia dwa. A w zasadzie to może nie zdrapkowe, w ogóle nie patrzcie te dwoje, moje dwa paznokcie, bo są okropne. E, nie takie, wiecie, tematy zdrapkowe. E, czy ktoś zna jakiś sposób na suche ręce, bo moje są po prostu okrutne. Więc jeśli ktoś coś wie, to dajcie mi znać w komentarzu, będę bardzo wdzięczna, bo dzisiaj zauważyłam, że one są w okropnym stanie. Wiecie, cały dzień praktycznie używam tej dezynfekcji, więc no niestety to się musi trochę odbić na tej skórze. A robi się już ciepło, trzeba się, jak to mówią, odgruzować przed wiosną, więc jakiś tutaj zabieg by się przydał. No i trzydzieści dziewięć, więc wychodzi na to, że ta dyszka tutaj nam się przytrafiła. Literki kontrolne trzy razy B, możecie sprawdzić e, na stronie, czy one właśnie oznaczają wygraną w wysokości dziesięć złotych, ale myślę, że nic raczej nie ominęłam, więc jak na razie polskie zdrapki górą. No i ostatnia niemiecka zdrapka Magic Pearl Black Label. No i zobaczymy, czy Niemcy dogonią Polskę, czy dzisiaj Polska wygra. No i tutaj najczęściej trafia się właśnie ta perełka. No dobra.
E, portfel wygranej nam nie daje, zegarek również nie. Lecimy tutaj szybciutko. Diament, e, skarbiec, bank, sztabki. Przydałby się plik z pieniędzmi, to by była wygrana. Kielich też nam jej nie daje. Bank, korona, kufer, samochód. Znowu tutaj skarb. Znowu czy on? Czego jeszcze nie było? Nie, nie było go. Eee, I niestety pusto, więc dzisiaj Niemcy totalnie przegrały. Polska górą, diamentowy los dzisiaj uratował nam odcinek. Niewiele, ale zawsze to jakaś wygrana jest. Więc kochani, jeśli odcinek Wam się podoba, to zostawcie kciuka w górę. Ja się tym, tymczasem z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Dajcie znać, czy jutro chcecie zobaczyć od, e, vloga, czy odcinek zdrapkowy. W zasadzie mogłabym dodać Wam vloga rano, a wieczorem odcinek zdrapkowy. No ale jeszcze cały tydzień jest długi, więc wszystko tutaj zależy od Was. A ja się teraz z Wami żegnam. Miłego weekendu, miłego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa, pa!